Mówiłam, że nie potrzebuję goryla. Nie jest gwiazdą. Dopóki Barbara jest na wolności, wszyscy będziemy mieć ochronę. To coś będzie ze mną wszędzie chodzić? Niech się pani nie boi. Jestem panną. Nie zauważy mnie panienka. Bodzie nie będzie. Zamknę go w szafie. Koniec dyskusji. Pewnie. To moje życie i mogę z nim robić, co zechcę. Słuchaj, czasem proszę się nie martwić, znam to. Ludzie na początku nas odpychają. Na pewno przekonam ją do siebie. Wierz mi, to trudny przypadek, ale spróbuj. Mam swoje sposoby. Świetnie. Sposoby są najważniejsze. Zrozum, nie chcę, żebyś za mną łaził. Wykonuję swoją pracę. Nie potrzebuję nianki. Spójrz na to z tej strony. Wiele znaczysz dla pana Kesady. I on dba o twoje bezpieczeństwo. Martin cię wynajął, bo mnie kocha I jestem dla niego najważniejsza na świecie Tak Możesz zostać, ale nie wchodź mi w drogę Czekaj, dokąd to? Co znowu? Muszę przeszukać pokój Nie zaglądaj pod łóżko, tam jest brudna bielizna Monita ma kogoś. Zawiadomi Martina. Rozumiem, że się denenujesz z powodu jutrzejszego ślubu Mercedes, ale to nie powód, by zaniedbywać pracę. Nie wiem o czym mówisz. Nie, mówię o ochroniarzu Monity. Co z nim? Widziałeś go? Tak. I wyglądał na profesjonalistę simple I to jak brat Pitt albo Tom Cruise. No me przypomina modela, nie gorilla. No no Zazdrośnik. Nieprawda. Prosiłem, żeby się zatrudnił dziadka. Jego dziadek nie żyje. A ojciec pracuje. Jeśli Nilsen przysłał syna, robi co chce. Mam go wymienić? Nie. Co to? Kontrakt z i przejrzyj go. Później. Teraz zapytam, jak Jose poszło na egzaminie. Kobieta, którą kochasz, zdradza cię. Nie znoszę plotek. Monita jest z jakimś wielkim facetem. Zamknęli się w sypialni. Kto to taki? Wysoki, umieśniony chłopak to jej gory. Co? Wynająłem go, żeby chronił Monitę przed Barbarą I przed tobą Nie wierzę Co się tak bawi? Twoja naiwność Nie rozumiem Wynająłeś takiego przystojniaka Nie oprze mu się To ochroniarz, jest zawodowcem Gratuluję gustu to wszystko? Tak. Nie do wiary. Wyjdź, spieszę się. Jasne. Z czego się śmiejesz? Trudno uwierzyć. Może jestem niebezpieczna, ale ty jesteś wyjątkowo naiwny. Źle z tobą.

Puszczaj, chcesz mnie zabić? Mógłbym, no, gdybyś był przestępcą Mam to urządzenie, które paraliżuje wszystkie mięśnie Świetnie Co takiego? Z czego się śmiejesz? Nieważne Andrade, odejdź Przepraszam Co w tym śmiesznego? Wynająłeś goryla, który omalnie skręcił ci karku. Przyja no, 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 no. mnie boli. Biedaczek. Pomogę ci. Jakim prawem mi to zrobił? Chodź do mnie. Wariat. Bardzo boli? Przyszedłeś w nocy bez uprzedzenia. Nie mogę cię już widywać? Możesz, uwielbiam to. Przyszedłeś, żeby pilnować swojej własności? Przyszedłem zobaczyć, jak się sprawdzę ochroniarz. Obawiam się, że mi nie ufasz. Ufam ci. Jestem tu. Tak? Żeby dać ci buzi na dobranoc. Czekaj. On tam jest i wstydzę się. Sam go zatrudniłeś. Napijemy się kawy? Nie. Spi. Jutro ślub Mercedes i Miguela. Padnę po ciebie. Jasne. Śpi księżniczko. Buzi. Połóż się, wyłączę światło. Do jutra. Kocham cię. Spałam, ale brzuszki kikem nie obudziły. Przygotowałem śniadanie dla mnie. Dziękuję. Słyszałem, że lubisz duńskie ciasteczka. Bardzo. Nie dostałem ich, więc kupiłem angielskie babeczki. Z Danii do Anglii jest niedaleko. Pycha. Wybacz. Cukier. Przebiorę się, bo Martin zaraz przyjedzie. Dzięki za śniadanie. De nada. To dla mnie przyjemność. Poczekaj. Monita. Monita? Mówi, Martin. Jedź do urzędu sama. Później Ci wszystko wyjaśnię. Całuję. Alfredo? I jesteśmy dorośli. Ochrona, szukajcie Uribe Zablokujcie wyjścia. Co robisz? Nie widzisz? Rozmawiałeś z Martinem? Ta bomba to fałszywy alarm Wiedziałam Jedźmy do urzędu Ślub został odwołany Jak to? Mercedes zniknęła Nie wierzę Wystawiła miguela Jest jak uciekająca panna młoda To film z Julian Roberts Widziałeś? Nie Jak to? Jeszcze lepiej wypadła w Pretty Woman Grała tam z Richardem Ten na pewno widziałeś Niestety nie Nie znasz się na filmach Jedźmy Czekaj, chcę ci coś powiedzieć Powiesz mi w drodze Wolę tutaj Co? Jesteś cudowna co się dzieje? Coś mi wpadło do oka. Pomagał mi. Masz dziwną minę. Jakbyś usłyszała co? Złe wieści. Bo usłyszałam. Wigili i Mercedes nie pobierają się. To straszne. Wejdź, musimy porozmawiać. Ja poczekam na zewnątrz. To jest? Nie chcę ochroniarza. Dlaczego? Wstydzę się. Czego? Że chodzi za mną jakiś facet i jestem dorosła. Nie będę o tym dyskutował. Ktoś musi się tobą opiekować i mieć się na oku. I jakoś to zorganizuję. Przestań się wykłócać. Tak ma być. Teraz idź do częszówki. Ja muszę odnaleźć Alfredo. Myślisz, że ma coś wspólnego z... ze zniknięciem Mercedes, tak? Stracił dla niej głowę Zadbał, gdybyś się czegoś dowiedział Dobrze Co? Nic Jestem zabójcza Błagam cię Nie podchodź bliżej, bo o wszystkim powiem Marcinowi A na koniec cię znokautuję Przysięgam, nigdy wcześniej nie przydarzyło mi się coś podobnego. Jesteś najwspanialszą kobietą, jaką kiedykolwiek spotkałem. Wiem, że nie można mi się oprzeć i że jestem symbolem seksu, ale ciałem i duszą należy do pewnego faceta. To nie jesteś ty. I jestem szczery, nie wypieram się tego, co czuję. Obiecuję, że to się więcej nie powtórzy. Mam uwierzyć? Tak. Wiem, ile znaczysz dla Martina i jak go kochasz. Właśnie. Zrozumiałem to, kiedy zobaczyłem Was razem. Wybacz mi. Dziękuję za zrozumienie. Robię to tylko dlatego, że nie chcę, by Martin zwolnił Cię z mojego powodu. Ale następnym razem to się nie powtórzy. Nie krzycz. Nie chcę panikować, ale ktoś ci ukradł górną część kapelusza. A tobie wewnętrzną część mózgu. I co z tego? Co to za facet? Nie patrz tak. Przestań, to mój ochroniarz. Czego chcesz? Wracam ze straży pożarnej. Chcesz zostać strażakiem? Biedni ludzie organizują konkurs salsy. Zbierają pieniądze dla ludzi w potrzebie. Super, w tym roku wygram. Kiedy są zawody? Jutro. Czemu nikt mi wcześniej nie powiedział? Nie dostałam żadnej ulotki. Specjalnie, bo wiedzą, że jestem najlepsza. Znamy kroki, przećwiczymy ja, a jutro damy popis. Nie. Jak to? Najpierw muszę zapytać Martina, czy chce ze mną zatańczyć. Zapomniałem, że teraz o wszystko go pytasz. Nie ma sprawy. Znajdę sobie partnerkę i sam zgarnę nagrodę. Zbieraj się stąd. Poczekaj, aż wybije moja godzina. Monita. Nie mamy żadnych wieści. Konkurs? Uważaj, deprzesz mi po nogę! Przepraszam, moja specjalność to tango. Wiesz o tym. Mamy nawet na koncie wygrany konkurs, ale salsa to coś innego. Musisz bardziej się postarać. Nie radzę sobie, bo to bardzo trudne. Poddasz się? Spróbujmy jeszcze raz. Prawa, lewa, prawa. Powiedziałam prawa. Nie krzycz na mnie. To ty krzyczysz. Może lepiej sobie darujmy? Kiedy w końcu cię o coś proszę, wycofujesz się. Jak ty mnie wołasz, to jestem na każde skinienie. Chodzę z tobą gdzie zechcesz. Na spotkania z Polakami, Rosjanami i Serbami. W końcu stanę się polidiotką. Jak jakiś Forest Gump. A kiedy proszę, żebyś ze mną zatańczył, odmawiasz mi swojego pięknego ciała. Andrade muzyka. Nie jestem czarodziejem, Monita. Potrafię szyć, ale co mam z tym zrobić? Czy to jest strój do salsy? Powiedzcie mi. Masz ze 30 czerwonych sukienek do wyboru. Muszę mieć falbanki, które będą falować w tańcu. Mam Was wszystkiego uczyć? Słyszałaś, Monitę? Przepraszam. Kiedy idzie Pan do przodu. A później wraca, należy to zrobić całą osią ciała. Osią? Znasz się na tym? Trochę. Mogę? Pewnie, ratuj. Mniej więcej tak to wygląda. A potem obrót. Gdzie nauczyłeś się tak tańczyć? Jestem ochroniarzem. W wolnych chwilach zawodowym tancerzem. Żartujesz. Z moją dziewczyną. Ex. Wzięliśmy udział w wielu konkursach. Poważnie? W ostatnich krajowych mistrzostwach zajęliśmy trzecie miejsce. Jest pewien drobny szczegół który mi nie wychodzi. Zna pan kroki. Teraz należy popracować nad biodrami. Pokazać trochę namiętności. Mogę? Spokojnie. Poprowadzę. Proszę dać mi rękę. Nikogo nie ma? Zaczynamy. Ważna jest praca bioder. Dobrze, tylko tego brakowało. Czasem to się zdarza. Odsuń się od niego. Zostawmy ich. Mnie nic do tego, ale mogliście nas uprzedzić. On mi pomaga dopracować szczegóły. Domyślam się. To profesjonalny tancerz. Dobre sobie. Zajął trzecie miejsce w zawodach krajowych. Tańczył ze swoją dziewczyną. Ex. Pokaż jej śmiało. Mogę prosić? Poprowadzę. Nie do wiary. Widzisz, jakiego ochroniarza ci znalazłem? Jest świetny. Bez przesady. Nikt się nigdy tak mną nie zakręcił. Andrade właśnie mi pomagał. Przestań gadać i kontynuujmy próbę. Już idę, nie denerwuj mnie. Jestem umówiony z dziećmi. Nie masz nic przeciwko temu? Nie, ale przyjdź jutro z samego rana. Andrade, dzięki za pomoc. Poćwicz w wolnej chwili. Co jest? Dałam ci kosza, więc dobierasz się do mojego chłopaka? Żartowałam. Lubisz pizzę? Mają świetną na rogu, chodź. Monita? Nie chcę słyszeć żadnych wymówek. Miałeś tu być z samego rana. Właśnie wychodziłem, ale Koki uciekła. już do was jadę. Nie musisz, poczekaj na mnie, Spóźnię się. Tylko przyjdź. Całuję. Boję się, że wystawi mnie do wiatru. Już późno, a Martina wciąż nie ma. Zamorduję go, jeśli mnie wystawi. Wszystko w porządku? Nie, co tu robicie? Fajne stroje. Przyprowadziłem sobie partnerkę, bo ty nie chciałaś ze mną tańczyć. Słyszałaś, jak mnie nazwał? Uwielbiam, kiedy tak mówi. Zabiję tego twojego chłoptasia. Skoro o facetach mowa. Gdzie twój pan Żyrafa? Nie ma go? Widzisz? Trzeba było przyjść ze mną. Miała być partnera pierwsza klasa. Para numer 10 jest proszona na parkiet. To my. Chodźmy. Musimy być oryginalni. Martina wciąż nie ma Wolę się nie wypowiadać w tej sprawie Nie jesteś w wojsku, możesz powiedzieć, co myślisz To szmaciarz Jak mógł zrobić coś takiego? Chyba jednak trochę przesadziłeś Wybacz Przypomniała mi się moja ex Przestań o niej mówić Zapraszamy parę numer 11 co zrobisz? Przebierz się i idziemy. Dokąd? Na parkiet? Chcę wystąpić. Y tu corazón duró la, retina, la retina. Poczekaj Wystawiłeś mnie do wiatru Powiedziałem ci, co się stało Zrozum Tobie zawsze się coś przydarza A ja jestem ostatnia na liście Zawsze wszystko jest ważniejsze Jak nie Mumia, to Alfredo i Mercedes Kto jeszcze? Posłuchaj siebie Krzyczysz jak szalona Wiem, co mówię Nie o to mi chodziło Uważasz, że zwariowałam kiedy tak się zachowujesz, nie możesz ze mną rozmawiać? Masz rację. Zostawiłeś mnie w ważnej chwili. Nie tylko się wściekłam, ale było mi też bardzo smutno. Mercedes miała cię zawiadomić, że nie zdąży, ale wyłączyłeś telefon. Kim jestem w twoim życiu, że załatwiasz takie sprawy przez sekretarkę? Sam nie mogłeś zadzwonić. Było ci wstyd i nie miałeś odwagi się do tego przyznać. Zadzwoń, kiedy będziesz chciała. Nie chcę, żebyś mnie więcej zostawiał.